Patrzcie, ludki, taka miejscowa nocna. Robimy taką nockę delikatną sobie dzisiaj, ee, bo padało. A jak pada, to znaczy, że można wyjść sobie, bo inni nie przyjdą. Patrzcie tutaj. Taki klosz zdobiony, jakiś, nie wiem, z P R L-u, ale no nie, nie weźmiemy go, no nie. Już tyle tych kloszy mam, że trzeba w końcu, trzeba w końcu odpuścić, powiedzieć sobie pas, prawda? Za dużo, ale fajny. No dobra. Zostawiam go na wystawce. Takie kwiaty zdobiony. Takie kwiaty, słoneczniki fajne. No widzicie? Lecimy dalej, nie? Ło. <laughs> Lecimy dalej. Słyszycie ten deszczyk? Słyszycie go normalnie? Kapu kap, deszczyk pada. A tutaj a, kolejny do kolekcji był. Patrzcie, wózek. Hauck. Hauck. W super stanie. Hmm. Patrzcie, idealny normalnie. Wszystko ta, ten cały kapturek mu się też bierze i dobrze mówię, że jest dobry, nie? Czy nie? Czy nie jest dobry? Czy to mu opadło? Jak myślicie? Nie wiem, ale taki wózek jest, prawda? Zobaczcie sobie. W każdym razie jeździ, jeździ super, no nie? Patrz. Jeździ mega, no nie? Wieczorna sesja, nocna i taki wózeczek haust. Ale my lecimy dalej. Lecimy, lecimy. Patrzcie, co tu się dzieje normalnie. Patrzcie, co tu się dzieje. Były jakieś ślady, ślady tutaj remontu, jakiś gumowy ten, że tak powiem. Gumowa, nie wiem, czy widzicie dobrze. Gumowa żyrafa taka. Eee, tu patrzcie, taki, ja to z tego powyciągałem, nie? Tu było jakieś patelnie, naczynia żaroodporne. Z tego, kurde, wyjąłem i wypadło takie coś, no nie? Wypadł fajny wazonik, powiem wam, taki wazonik. Taki wazonik złociszowy. Jak się go wyczyści, to będzie normalnie jak nowy. Patrzcie, fajny. Fajny wazon. Taki, popatrzcie, co to jest? Rosolnik. Rosolnik, normalnie. Rosolnik taki. I on jest lublany. Chcecie sygnaturę zobaczyć? Patrzcie. Taką fajną kulę tu ma. Elegancki. Powiem wam, piękny. W środku ładny. No i co? I tutaj Lublana. Poland pisze. Czyli piękny rosolnik nam się trafił. Ja jeszcze rosolniki uwielbiam. No i co jeszcze? I taki po prostu talerzyk. Coś takiego, spójrzcie. Też się wyczyści, będzie ładny. Ładny, ładny. I to jest już Karolina, prawda? Sygnowana Karolinka. No i co? No i pakujemy to. Oprócz tego taki niby termometr jakiś jeszcze wpadł. Nie wiem, co za termometr. Taki termometr.
I pełno żarówek. One są, prawda, dobre. Tutaj jedną wziąłem na przykład, prawda, to co? Co, zła żarówka? Czy, czy, czy to jest zła? Co ona taka zalana jest, kurde, czymś? Ja już sam nie wiem. Takie zalane mają być te żarówki? Ale żarówek nie biorę, wam powiem. Biorę tylko te trzy rzeczy. No i lecimy dalej. Proszę Państwa, zobaczymy, jak wygląda życie prawdziwego zbieracza, nie jakiś podrabiańcy, nie, że tak powiem. <laughs> Siema, mordeczko, co tam? Co porabia, nie? Nic nie ma, widzę.
Nie ma.
I boom! Komisyjne boom zrobimy zaraz. Centralnie. Ludzie chcą tego boom. Oni lubią te boom słyszeć. Wiecie, co ludzie chcą słyszeć? Pokażę wam. Ludzie chcą słyszeć to. To są słyszeć, patrzcie. Boom, nie? <laughs> Ale nic nie ma. Lecą pierwsze puchy, proszę Państwa. Lecą pierwsze, lecą pierwsze grzybki. O, tak ma być, no. Wszędzie coś gdzieś jest. Wszędzie gdzieś coś jest. Prawda? Niby wygląda, że nie ma, a jest, że tak powiem, prawda?
Nie, gówno nie czuję.
Co, całe osiedle już robione, czy jeszcze nie?
Cały wieżowiec oblazłem z dwóch stron nic.
I nic. I chujnia.
No.
Zobaczę, tylko zerknę. Sorry, że tak akurat ten, ale wiesz, może dla ciebie coś będzie nic, jakaś, wiesz, okucie czy coś, a to jednak jakieś będzie ważne okucie, prawda?
Nie, nie. Nie było, nie było.
No, <laughs> ja patrzę, no.
Nic ciekawego nie było.
Ładnie, ładnie, leci życie, lecimy. Ja wczoraj w nocy znalazłem tylko, kurde, jeden taki rosolnik, wiesz, jaki rosolnik, taki z przykrywką porcelanowy, ten i jeszcze do tego, jeszcze do tego, tak w ogóle to siemanko wszystkim, e, mamy piątek, e, pewnie wiele z was już myśli o weekendzie, ale kulawy kot myśli o poszukiwaniach, prawda? No i zaczynamy dzień od BUM, prawda? No, <laughs> komisyjny. Dobra, lecimy, lecimy z tematem dzisiaj, co tam się dzieje, co tam się dzieje, powiedzcie. Co tam dzisiaj nas spotka, co tam dzisiaj znajdziemy. Tutaj wodomierze?
Co?
Tutaj były wodomierze?
Nie, tutaj, tam w następnym śmietniku był jeden, yy, po drugiej stronie tam w jednym jeden i tam dwa.
Mhm.
I cztery wodomierze, kurwa, znalazłem.
Cztery wodomierze, lecimy z tematem, patrzcie. Niby nic, niby nic, a tutaj ziarnko do ziarnka, ziarnko do ziarnka. To jest prawdziwa nauka, jak wyciskać coś z niczego, prawda? Niby, no tak, no niby nic, patrzcie, same kurde woreczki ten, ale tu jednak co, ziarnko do ziarnka odkłada się i patrzcie, zbiera się wielka paka, że tak powiem, no. No także kurczę, recykling, recykling, tylko recykling, bo nie ma co się marnować w tej Polsce. Aluminium jest na wagę złota. Kiedyś były, kiedyś były złote czasy, wszystko z aluminium w P R L-u, no nie, a teraz to żydzą, kurwa, żydzą, zrobią coś, a to dwa miesiące już nie działa, kurwa, się łamie, kurwa, rozpierdziela, no właśnie, no właśnie, właśnie, no właśnie, no właśnie.
Kurwa, jeszcze i uciekł. Tak, metalowe.
No i lecimy z tym tematem.
Także dzisiaj zwykłe high life. Codziennie. Leci pucha za puchą.
Ja ci coś powiem, trochę za wcześnie wyszedłem.
A, też fakt. No ja, ja tak samo tak wyszedłem, mówię, no ale idę, idę z młodą się ogarnąć, zobaczymy.
Ja posiedziałem tam chwilę z dzióbkiem, wiesz.
Na Olandra?
Mówię, co będę siedział? Widziałeś, jak szedłeś, nie?
No, nie, nie widziałem, dzisiaj pierwszy raz cię widzę. Ale ja tu, ja,
Nie no, szedłeś przecież do, do, do sklepu.
ja tutaj mieszkam, no nie w tej stronie, dlatego od razu wychodzę, no.
Ale nie, do sklepu tam o.
<laughs>
Nie wiem, do Promira czy gdzieś tam.
A to mnie widziałeś, ja nie, ja nie oglądałem się, bo kurde...
No. Ale tam ja siedziałem, bo...
Bo ta pogoda wczoraj, powiem ci, wyszedłem na poszukiwania, tu kurde, powiem ci, wpadła ten rosolnik, wazonik, cały Kiełczów przeszedłem, kurde, centralnie, masakra dosłownie.
Tak, tak.
No. Kiełczów przeszedłem i wpadł tylko ten rosolnik, wazonik i ten talerz, prawda? No niby coś, ale, ale...
Sprawny, przepraszam. O kur...
O, o, wjechał odkurzacz, proszę państwa, wjechał świeżo, normalnie upieczony odkurzacz. Dzień dobry, sprawny?
Sprawny.
Sprawny. A dlaczego wyrzucone?
Bo nowy jest.
No, nowy, o, dzięki, fajnie. Pierwszy odcinek, wpada Samsung G, bieli, bieli go, no. Widzicie, co się dzieje?
Bierzesz?
No pewnie, że tak. Bieli na pierwszy odcinek, <laughs> patrzcie, na żywo.
No.
Dziękujemy pani centralnie, dziękujemy pani.
No i ja, ja od razu specjalnie spytałem, czy sprawny.
Odkurzacze wpadają na żywo.
Bo ja jestem taki, że zawsze pytam.
Tak. Pani powiedziała, że sprawny Samsung, także zaraz, Andrzej, poczekaj, ja wezmę go, zaniosę na bazę, elegancko.
Wiem, bo...
Zaniesiemy go na bazę, prawda, odkurzacz i jest gicio. Pierwsza scena. Odkurzacz Samsunga leci na bazę, sprawny, dosłownie. Odkurzacz Samsunga, jeszcze pani powiedziała, że sprawny, prawda? Także normalnie go bieli, że tak powiem. Bieli, bieli, bieli. Bieli, bieli, nosimy go na bazę, tak. Witam wszystkich na nocce. Będzie nocka robiona. I zobaczcie, co tutaj już na dzień dobry w tym kontenerze wyskoczyło. Pojazd taki stoi, patrzcie, jaki pojazd jebitny. Normalnie razem z tym, razem z tym całym skrętem, prawda? Że możesz się normalnie skręcać i jeździć, prawda? Prowadzić dziecko swoje. Także spoczko, spoczko. Co, bieli go? Bieli taki wóz, taki rowerek? Patrzcie, fajny. Fajny. Bieli go? Ale to już nie będzie go na podsumowaniu, bo gdzieś go damy na magazyn, ale fajny, fajny pojazd. Fajny. Razem z tą rączką, prawda, całą tutaj. No, weźmiemy go.
Nie mam siły.
Siema ludziska, siema! Patrzcie normalnie, co wjechało teraz ze mną tutaj. Patrzcie.
Śmietnikowy Maharadża normalnie.
Ja pierdolę.
Śmietnikowy Maharadża już ostrzy zęby na ten kontener dosłownie. Ostrzy na niego zęby. A tu patrzcie, co mamy. Patrzcie, co mamy. Nie uwierzycie. Nowe rolki, co?
A, a...
Nowe rolki tapety. Patrzcie, nówki, folia. Co to jest? O nie! Nie! Człowieku, nie! Kurwa, nienormalny jesteś, kurwa!
Ła, kurwa, ła, kurwa, ja.
Ja pierdolę, kurwa. Nienormalny jesteś, kurde, wyłaź stamtąd. Kurwa, wyłaź stamtąd szybko, kurde.
Ja pierdolę.
Wyłaź stamtąd, ja pierdzielę, człowieku, dawaj stamtąd, wyłaź. Wyłaź, kurde, stamtąd, bo ja pierdykam. Dawaj. Gdzie tam wpadłeś, kurde, masakra. Ja pierdzielę, dobra, ja, ja biorę tapety. Ty tam siedź se, szukaj, a ja biorę tapety, prawda? Patrzcie, nowe rolki. Nowe rolki, tapet dosłownie. Nowe rolki.
To, to, to.
Co się stało? Nowe rolki, tapet. Bierzemy jedna, bierzemy druga, co to jest?
Idę, idę. Słyszysz? Idę, idę spać.
Łoko. Dobra, to idź spać.
Spać. Ja, ja, ja stąd wychodzę, wychodzę.
Wychodź stąd, fajna, fajna doniczka.
Poczekaj.
Ja ci pomogę, czekaj, dobra. Gdzie muszę ci pomóc, kurwa, ona jest tu.
Gdzie, gdzie ty jesteś?
Jestem tutaj, dawaj, wyłazimy stąd, kurde, stary, czekaj.
Ja idę spać.
No nie, bo nie... Ja pierdzielę, masakra, kurde.
Słyszysz, kurwa?
Jeszcze na tej miejscówce, tutaj, patrzcie, co jest w ogóle za, za temat. Taka ogromna donica. Ogromna, prawda? W fajnym stanie nawet, powiem wam. Wielka donica, świetny stan, pomalowana.
No.
Ładna taka donica, nie? Co powiecie? Ja widziałem takie donice po paręset złotych, takie większe. Tak, takie doniczki stoją w cenie, poważnie. No. Maharadża potwierdza, Maharadża potwierdza, nie? Elo.
Tak, tak.
Takie doniczki dosłownie w cenie są. No ale gdzie ja ją postawię?
Będzie dobrze, chłopaki.
Gdzie ja ją postawię? Dobra. Lecimy dalej.
Będzie dobrze, chłopaki.
Ale fajna doniczka, nie? Będzie dobrze. Tu mamy, zabieramy te nasze rzeczy. Mniejsze doniczki, tapety. Ale ta donica, powiem ci, kurde, zmarnuje się, bo jest bardzo fajna.
Nie jest łatwo, nie, nie.
Ładna donica, kurde. Patrz, fajna.
Nie, nie jest łatwo.
Dobra, lecimy, nie Maha?
No.
Lecimy dalej w trasę z Maharadżą dzisiaj. Dzisiaj normalnie śmietniki z Maharadżą. <laughs> Tak. Sprawdź Maharadża w tym może kontenerze, co jest, patrzcie, co jest Maharadża. Uważaj na łeb, stary. No kurwa, ty jesteś nienormalny. Nie wchodź tu, no kurwa, nie wchodź tu. Weź nie rób. Nie, ty, ty kurwa. Ach, dobra, patrzcie, tutaj mamy taki kontenerek. Ten nasz ulubiony. A tu coś takiego się wyłaniało powoli, zobaczcie. Zobaczcie, co się wyłoniło. Szkoda, że to pobite. To trochę uszkodzone, kryształy, popielnice takie.
To, to prawda dobre. Dobre, ale bez sygnatur. I tutaj spójrzcie. Jest dobra muszelka.
Idziemy, idziemy, idziemy.
Taka dobra muszla jest. Ona jest dobra. Nie wiem, co za muszla. Ale jest fajna taka muszla, prawda?
Chodź, chodź.
Ale jest fajna taka muszla.
Chodź, kurwa, chodź.
I mamy to, o, to jest...
Chodź, idziemy.
To jest niestety koniec, ale uszkodzony chyba, nie? Patrzcie, tu trochę. Tu trochę uszkodzony taki mlecznik czy coś, prawda? To jest uszkodzony. Tutaj mamy. Patrzcie, jakie piękne. A, zbite.
Ła, ła.
Zbite. Pierdolę cię.
Je, jesteś,
Patrzcie, to jest dobra. Taka popielniczka jest dobra. Coś takiego. Zobaczcie, tu patrzcie, talerzyk. E, fajny.
je, jesteś, jesteś, kurwa, no.
Chodzież chyba. Chyba stara chodzież wam powiem.
Muszę się piwo dać.
Sygnatura taka. Zobaczcie. To jest to. Tam są jeszcze jakieś rzeczy. Ale... Ale to chyba wszystko, no? To, to już wszystko było. Lecimy dalej, zabieramy to.
Ła.
Zabieramy to i lecimy dalej. Zabieramy to. Zabieram te rzeczy i lecimy dalej. Łykamy, że tak powiem. Łykamy.
Co to kurwa jest? Co to, co to jest, kurwa?
Tutaj następna miejscówka i taki kubeczek. Zobaczcie. Dortmunder. Weil coś tam. Świąteczny taki, wiecie? Fajny. Bieri go. Patrzcie, wjeżdżam na tą samą, na tą samą miejscówę, na drugą rundę już. Powrót do domu, a tu jeszcze co czeka. Piękna, pięknie, patrzcie co czeka. Cała bateria, cała bateria, fajno. Cała taka bateria do kolekcji naszej baterii razem z prysznicem całym, patrzcie. <laughs> Także bieri to, bieri i lecimy dalej. Bo szczerze wam powiem, że wróciłem, wróciłem po tą donicę do krzaków, wiecie, po tą donicę w krzakach schowałem i przy okazji tędy przechodziłem, prawda, po tą baterię. A tutaj patrzcie, zaraz wam pokażę, co się dzieje. Muszę znaleźć tę miejscówkę, gdzie to, gdzie ja to schowałem, prawda? Gdzie to schowałem? Jest, jest, patrzcie. Jest donica. Bieri tą donicę. Bieri donicę, nie ty? Bieri donicę, fajna donica wielka. Bierzemy ją, bierzemy baterię i idziemy normalnie sobie. Muszę... Dobra, gliniana jest, nie? Ta doniczka. Fajna.
Bateria. Taki, takie, takie cuda. No i witam wszystkich w podsumowanku. Sobota, już niedziela, dwie minuty po północy. Także już jest niedziela i e, witam w podsumowaniu. Zobaczmy, co tu dzisiaj nawpadało. E, dzisiaj nie, i wczoraj, prawda, bo to, bo to było z, z, sklejone z kilku, z kilku dni, chyba z wczoraj, z dzisiaj, wczoraj. Tutaj wpadł makaron. Fajne, grube, grube wiązki, powiem wam. Podwójne takie grube wiąchy. Także spoko. Makaronu. Bateria nasza. Przepiękna, zobaczcie jakie cudo. Piękna, piękna bateria wpadła. Razem z prysznicem. Tylko jak to odczepić teraz, powiedzcie mi. Czy tutaj też jest, patrz, tu też jest mosiądz. Ona jest cała mosiężna, prawda? Fajne. Tylko to nie jest mosiężne, nie? Nasza donica elegancka. Ja, wiecie dlaczego wziąłem donicę? Bo byłem raz na, e, na giełdzie e, i po prostu była taka donica trochę większa. Ogromniasta tamta była. Taka była duża. No i nagle pani się spytała, w jakiej cenie. pięćset złotych. No i podziwiałem, podziwiała, ale nie, nie kupiła jednak, ale ją bardzo podziwiała. Może cena była tamtej za, za, za droga, no ale na pewno za stówkę taka donica wielka jest warta chyba, no nie? Mi się wydaje. I powiedzcie mi, czy jest gliniana? To jest chyba gliniana donica, prawda? No, gliniana donica. No ale popielniczki to wzięliśmy, czy tą taką miseczkę P R L chyba, nie? P R L miseczka? Powiedzcie sami. Dzisiaj skarb donic był ostatnio. Patrzcie, taką małą doniczka wleciała. Pamiętacie? Ona była razem z tą dużą. Jak już jesteśmy przy donicach, to dzisiaj donicowo było. Patrzcie, ta piękna, ta piękna donica, taka, taki wazonik. Made in China, nie piszę. Made in China, ale fajny, fajniocha. Fajny wazonik w świetnym po prostu stanie. Super, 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 super wazonik. Dobra, taki wazonik by był, patrz. E, talerzyk chodzieży, tak, starej, to wziąłem. Cho... Chodzież stara. Stara chodzież, niby taki zwykły, ale wziąłem, bo chodzież, prawda? O, to patrzcie. Muszę, muszeleę. Napiszę, czy P R L, czy nie P R L, bo nie wiem, prawda? Taka muszla może być nawet na cukierki czy owoce, ale wziąłem. Takie coś.
Dalej. Tapeciwa. Dwa takie tapeciwa. No, ścianę się wytapetuje, no słuchajcie, no. Rollon, doublin, rollon, doublin, papier paint. Fajne, fajne. Chesapeake. Taka po prostu, takie wzory. I dwie takie tapetki wpadły, to już wiecie. Fajne, w folikach. E, talerzyk, znaczy ta, taki, takie coś Karoliny, widzieliście. To jest, o, oczywiście ten wazon już jest po oczyszczeniu, dlatego warto czekać na podsumowania, yy, oglądać rzeczy po przeczyszczeniach, prawda? Jak wyglądają w całej okazałości. No i rosolnik, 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 taki tym razem, ta wersja Lublany. Ta kulka jest fajna na górze, taka, taka duża, taka fajna, powiem wam, a w środku bardzo czyściutki, bardzo świetny stan tego zupniaczka. Piękny. Może być na, na sos, prawda? Na ziemniaki, ale fajne, fajne, coś takiego. Bardzo ładny. Jaki, jaka, jaki fan wam się podoba najbardziej? Piszcie w komentarzach. Zobaczcie, to, to, czy może, czy może ten wazon, może duża donica, może ten, może zupniak, a może odkurzacz. Widzieliście jak na żywo? W dobrym miejscu byliśmy we właściwej chwili. Patrzcie, jaki odkurzacz wpadł w ogóle z Samsungi. Samsungi Easy. Samsung Easy i wam pokażę od razu jego możliwości. Kurde. O. Proszę, jak odkurzacz robi. No. Raz, raz, tak. Co się dzieje? Wypadł z kąta. A nie, nacisnąłem wyłącznik. Wyłącznik. No, Zajebiste. Dobra. Wszystko pospadało, kurczę. No i to by było na... Słuchaj, jeszcze rowerek jest, rowerek jest jeszcze ten, schowałem go na magazyn, bo go wziąłem. No i co? No i taki jest urobek dzisiejszy. Fajny odkurzacz Samsunga. Elegancki. No. I co? Maharadża was pozdrawia. Ja was pozdrawiam. Miłego weekendu. Jutro postaramy się jakieś giełdy wam zaprezentować i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Do następnego. Pa.